Siema, z tej Panojeczka i się z Adim.
Cześć.
Będziemy grali w Stumble Guys.
I jak ktoś wygra trzy razy, wygrywa.
Teraz chcę wam powiedzieć, że za niedługo będzie drugi serwer Discord. Właśnie jest robiony, teraz akurat ja z Adim na nim gadam. Tylko że jeszcze nie jest gotowy.
Wyślemy wam link w opisie.
No później, nie, nie, na razie nie w opisie, dlatego, bo nie jest gotowy, bo ludzie będą wbijać, a, a disk, a wyślę w społeczności tam, więc.
Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Ja, ja dawno nie grałem w Stumble Guys, więc no.
No, ostatnio kiedy graliśmy, to było to wtedy, kiedy się wkurzyłeś. Dobra.
Ja, ja już nie gram w Stumble Guys te trzy miesiące.
Ja się żyję. Ja też grubo nie, da, nie grałem, ale dzięki Janosowi ja zacząłem znowu grać w Stumble, więc no to się
No. A ja dzięki tobie.
da. Ojojojojojojojoj. Najgorsze, najgorsze.
Zrobiłem low gravity u mnie.
<laughs> Się odbiłeś. Ja takich rzeczy nienawidzę. Nie zdążysz do save'a mogłeś. Dobra, udało ci się. Jest! Skoczył. Że już przechodzisz dalej. Dobra, widzisz, że ty też robisz taki sam. Dobra, nie! Nie mógł, nie miałem szans zrobić save'a. Dobra, ty wygrywasz.
Ojajaj.
Dobra. Ja mam sobie darmowego spina.
Czekaj, bo...
Zobacz, wątpię, że
Może... Co?
dać. Tu mamy. Ja cię będę.
Bo my tu nie gadamy.
Odcięło mi się mikrofon tu naprawił, dziwne.
O. <laughs>
<laughs> Dobra.
Zaczynamy.
Chyba nie będzie właśnie tych lekko szumów, mam nadzieję, ale mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Patrzę później. Jakie to w montażu to...
O, przez ścianę wszedłeś. Ej, co jest? Dwa razy. Co jest? Ty trzy razy sobie to zrobiłeś. Ej, nie zgin tylko. Co jest? Co jest? Co ty robisz? Jakby co, Adi cię nie słuchać.
Bo się skupiam.
O, pierwszy raz tak zrobiłem, dobra. Nie, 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 nie. O nie, no. Ej, bo nikt teraz nie ma piątki, więc nikt nie... <laughs> Znów się walnąłem. Ej, ile tego może być? Nie, no nie wybiło mnie. Blokowałem się przez ścianę. Ale nie mogłem... Dobra.
Ej, ty widziałeś, jak mnie wywaliło?
Nie, bo ja się slow clipowałem przez ścianę.
Ale mnie wywaliło dosłownie przez cały labirynt. Jestem progracz. Co z tego, że nie gram już co najmniej trzy miesiące? Ja nie żartuję. Ja nie gram dosłownie w trzy miesiące to. <laughs> Nie gram już w trzy miesiące w Stumble.
Dobra, zapraszam cię na Lavalanda zaraz.
Co?
Na Lavalanda.
Lawlemy, lewelem. Na Lavalandę?
Lub ra, lub... Lub Rush Tower. Tower. Tower? Tower.
O, power, power.
Z tymi autkami, z tymi autkami. Zginął.
Czy... <laughs> To, to zdecyduje, kto wygra. Znaczy w sumie... W sumie to oczywiście, że zdecyduje, bo to od razu zginiesz, nie? <laughs>
Mogę.
Znaczy, słuchaj, ja, słuchaj, przez, słuchaj, ja nawet nie grałem przez trzy miesiące, a ja jestem chyba lepszy teraz, wiesz czemu? Bo ja jakby chyba lepiej gram, bo wtedy ciągle ginąłem.
No bo... No, ale ty pewnie dłużej grasz w tego, w Block Dasha, ja w ogóle ja w to nie gram. Ta mapa mnie nie... Ja w ogóle nie...
Znaczy nie, bo ja gram w inne gry, które są podobne, więc dlatego pewnie.
Ja Block Dasha nie lubię totalnie. A czy jest spoko, da się w to. Ale... Ja nie. A mnie Lavaland lub ten... Rush Tower. No właśnie mam problem. Jak to się... O, jak... A tak sobie. A czemu ty cały czas się no-clipujesz? Ja też muszę to spróbować. Nie wiem, za... To jest. Czemu ty zginął?
Niechcący spadłem w lasery.
Aj.
Taka jak się zaczyna runda, taka cisza, takie... Słuchaj, wiesz jaka, wiesz jak, jak zaczynamy rundę, jak wiesz jak brzmi?
Jak? <laughs> Efekty z YouTube'a są naj... A czyli z Discorda są najlepsze.
<laughs> Wiem.
Można tak zmemować totalnie, jak nie wiem.
Wiem.
Ej, nie, muszę do jakiegoś Gutrana, żeby on do nas dołączył na rozmowę. Spytaj się Gutrana, czy też dołączył.
Bo on chyba ty, on tym nie wie. Ej, to, <laughs> ej, to można mu tak puścić.
Szafa też pewnie nie wie, bo on, bo on na telefonie jest i może nie wie. Ej, bo na telefonie jest może u niego. Jakby bo my już gadamy pewnie z trzy godziny. Wasza nie jest.
No, wygrałeś.
A.
Wygrałeś. W duszy.
Jakoś wygrałem, to jest.
Nie, a jakkolwiek, nie, jakoś wygrałeś.
Mo- może coś zrobię z tego odcinka. Do zobaczenia i widzimy się na następnych. Elo.